Kurde, mógłby jechać szybciej. A no mógłby. Stary, ten cały Morkus jest kurde straszny. No, nie rozumiem. No stary, on dosłownie się pojawił za nami z twoją torbą, pytając o numer. No, musiał być bardzo szybki. Na tyle szybki, że nawet ja go minąłem. Wiesz, może poszedł inną drogą. <laughs> Haha, pewnie dlatego go minąłeś. Nagle zaczęła grać głośna muzyka. Słychać było wiele śmiechu w busie kilka miejsc dalej. O Boże, znowu te pustaki. O. Wiesz, pójdę kazać im się przymknąć, jeśli będę musiał. Nie, no wiadomo. <laughs> Muzyka stawała się coraz bardziej wkurzająca, na tyle, że pasażerowie zaczęli narzekać. Dobra, chuj, idę z nimi pogadać. O, panie kolego, powodzenia. No, ja chciałem iść, ale skoro ty chcesz, to idź, idź. A Steven spojrzał na Ariela w stylu, mm, mówiąc tylko, życz mi powodzenia. Przesiadł się kilka miejsc dalej, by siąść bliżej dziewczyn i zaczął rozmowę. Hej, dziewczyny, chciałem z wami chwilę pogadać. Ładna dziewczyna z przesadzonym make-upem. Lol, czego ty chcesz, frajerze? Cóż, chciałem poprosić o ściszenie trochę muzyki i przyciszenie się o kilka tonów. Ładna dziewczyna z przesadzonym make-upem. Lol, słyszałeś tego frajera? Inny pustak. Lol, co za palan, wal się na ryj. <laughs> Ładna z dziewczyna z przesadzonym make-upem. Nie słyszałeś mojej najlepszej przyjaciółki? Wal się! Cóż, będę spadał, ale raz jeszcze, możecie się po prostu zamknąć? O, sprzedaj mu liścia, suczko, niech zna swoje miejsce. Ładna dziewczyna z przesadzonym make-upem uderzyła Stevena z liścia w twarz. Jej koleżanka powiedziała tylko, masz na co zasłużyłeś, frajerze. Ariel i Winta, jak i reszta pasażerów zaczęli się denerwować, ale Steven zrobił tylko jeden gest, podnosząc swoją dłoń lekko w górę, tak by nikt się nie wtrącał i powiedział tak. Cóż, nie wiem, co zabolało bardziej. Ta bryza, którą poczułem po zetknięciu twojej nieskalanej żadną pracą dłonią, czy to, że wykonałaś pierwszy raz w swoim życiu coś samemu, używając własnej energii do tej <laughs> pracy. Boli? Chyba powinienem się ogolić. Ładna dziewczyna z przesadzonym make-upem. Praca? Jaka praca? Nie pracowałam. Jaki jest twój problem? Nie czaisz, co ten liść oznaczał? Cóż, <laughs> widać, że opuściłaś trochę lekcji fizyki. Nie zrozum mnie źle. Jesteś ładną dziewczyną, ale jeśli będziesz dalej żyć w ten sposób, całkiem niedługo zajdziesz w ciąży na jakiejś imprezie z przypadkowym kolesiem, nie znając nawet jego imienia i będziesz wychowywać to dziecko samemu. Nikt nawet nie pomyśli, by pomóc taki, takiemu pustakowi jak ty. Łobuz kocha najmocniej, tak? Pomyśl trochę bardziej. Co zrobisz później? Zrobisz profil na profilu na portalu randkowym i co powiesz? Samotna, skrzywdzona przez życie z dzieckiem szuka prawdziwej miłości? Czułego mężczyzny? Nie zrozum mnie źle, wisi mi to. Ale pomyśl o tym.
Dziewczyny wyglądały na zaskoczone i trochę zawstydzone. Przestały gadać i ściszyły muzykę. Steven wrócił do uśmiechającego się Ariela i Wenty, który powiedział tylko: no, pozamiatałeś. Dojechali do miasta, wysiedli i ruszyli w stronę swoich domów. Steven, zbliżając się do klatki schodowej, spoglądał na swoje okno, słysząc dobiegające do domu krzyki. Zamknij się, szmato! Nie nazywaj mnie szmatą, alkoholiku! Ech, dom, słodki dom.